Jeszcze pachną nowością. Nowe przedmioty na placu zabaw zostały sprezentowane placówce z okazji jej święta. Ten rok należy do przedszkola numer 1 w Działdowie, które świętuje 80 lat istnienia.
Organem prowadzącym nasze przedszkole jest Urząd Miasta Działdowo i stamtąd również otrzymujemy. Teraz ostatnio właśnie mieliśmy wspaniały prezent, bo mieliśmy dodatkowe elementy na placu zabaw, za co bardzo dziękujemy, bo dzięki temu dzieci są bardzo zadowolone i mogą korzystać z kolejnych elementów.
Jedynka jest najstarsza w Działdowie. Najmłodsi mieszkańcy zaczęli do niej chodzić już w 1945 roku. Stąd sentyment do obiektu. Burmistrz Grzegorz Mrowiński dodatkowo wręczył przedszkolu 10 tysięcy złotych podczas występów artystycznych przygotowanych przez dzieci. Dziewczynki i chłopcy stanęli na wysokości zadania, które nie było łatwe.
Nasz patron Jan Brzechwa pisał wspaniałe i wiersze, i książki, które naprawdę dzieci bardzo lubią, wspaniale nawet zaprezentowały, ponieważ również podczas tych obchodów mieliśmy wszystko oparte na tych wierszach. Bardzo się wczuły, umiały to oddać cały sens i piękno tej twórczości naszego patrona.
Dziś jeszcze mali mieszkańcy raczej nie czują wagi wydarzenia, ale z pewnością swoje występy zapamiętają i to cieszy, że wszyscy świetnie wypadli, co potwierdziły gromkie brawa.